Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Chemik i zapraszam Was na 37 odcinek z cyklu Oceniam Wasz sprzęt. Jedziemy! Tak więc, moi drodzy, lecimy już z omawianiem Waszych sprzętów, no i klasycznie w roli przypomnienia i powiem... Tak więc jedziemy już z omawianiem nowych sprzętów. Tak więc jedziemy już z omawianiem Waszych sprzętów, no i klasycznie w roli przypomnienia też nowym widzom pragnę zakomunikować, że jeżeli chcecie wystąpić w tej serii odcinków na moim kanale, no to oczywiście śmiało wysyłajcie swoje zestawy wraz ze zdjęciami oraz opisem na maila, który macie też w opisie tego materiału, chemik5656@gmail.com. A teraz lecimy już do pierwszego stanowiska, które to podesłał Bartosz. Bartosz wspominał mi, że był już kiedyś u mnie na kanale, ale zrobił sporo zmian i pojawia się ponownie. No i jeżeli oczywiście też zrobiliście sporo zmian w swoim setupie komputerowym i nie tylko tak, bo nie mówię tutaj o samej skrzynce, ale też akcesoriach dookoła niego, no to śmiało podsyłajcie swoje zestawy komputerowe. Wygląda to ładnie, żeby nie powiedzieć bardzo ładnie. Jest wszystko w spójnej, ładnej stylistyce zachowane, przez co na pewno tutaj leci ode mnie duży plusik. Fajnie, że jest to subtelnie podświetlone LEDem za biurku, a nie jakieś ordynarne oświetlenie, nie wiem, RGB tęcza, wszystko tak. Nie mam nic do RGB tęczy, ale tak czy siak tutaj to nadaje takiej elegancji całego stanowiska ten ledzik właśnie z tyłu. No i widzę, że fajnie to wszystko sobie razem skomponowałeś. Mówiłem, że jest biały. Ok, tutaj masz fioletowy, ale pewnie jest to sterowane na zasadzie, że włączasz sobie dzisiaj kolor, nie wiem, fioletowy, jutro, nie wiem, czerwony, a jeszcze kiedy indziej, w zależności w jaką grę grasz, na przykład, nie wiem, niebieski czy zielony. I to moim zdaniem naprawdę robi robotę, bo co innego jak walniecie tęcza, co innego po prostu jeżeli sobie ustawicie, w zależności od swojego, nie wiem, humoru czy gry, w jaką gracie, po prostu jeden kolor. Mówię oczywiście o tym RGB przy biurku, no bo klawiatura musi się świecić tęczą, tak? <laughs> Nie, żartuję. Wszystko ustawiacie tak jak chcecie, ale naprawdę dobrej jakości zdjęcia, fajne ujęcia, no i wszystko prezentuje się rewelacyjnie. Co masz w środku? Już Wam pokazuję. Tutaj mamy i5 10400F z RTX 3060 Ti od EVGA. Płyta jest to B460 A Pro od MSI. Obudowa Raijintek, raczej nietypowy wybór, ale bardzo fajna, oklejona carbon folią, no to kwestia gustu, <laughs> jednym się podoba, drugim nie. Natomiast dalej mamy Pure Loopa, Patriota P210 Kingstona 2000, Vero M3 700 W. Sam komputer, sam monitor i całe stanowisko jest naprawdę spoko. Są to LEDy Xiaomi Yeelight, naprawdę dobrze świecące LEDy. Zresztą Ziemniak robił na ten temat cały obszerny materiał odnośnie LEDów świecących i poza bardzo drogimi Elgato właśnie te Yeelighty były jego faworytami. Natomiast jeżeli chodzi o całą peryferię, całą resztę, całe stanowisko, no to jest perfekto.
Wydajnościowo jest naprawdę spoko, zbilansowany jest ten komputer wydajnościowo, to trzeba oczywiście od razu tutaj przyznać, więc tutaj nie mam się do czegokolwiek przyczepić. Cable management, najwyższa liga, najwyższy poziom, także tutaj też ogromna pochwała dla Ciebie leci. I cały ten setup ja oceniam w moich kategoriach na solidne 4.0. Z tego tytułu, że no po prostu wygląda to naprawdę dobrze, wszystko jest na swoim miejscu, wszystko jest elegancko poukładane. No tylko po prostu nie jest to jakiś super high-endowy sprzęt, tak? Fajnie, że monitor powieszony, tutaj na pewno ogromny plusik, tym bardziej, że ten monitor Acera, no, ma jak zwykle moją znienawidzoną podstawę, czyli trójkątną. Niestety, ale tutaj na szczęście oszczędzasz miejsce na biurku, czyli gdzieś te moje rady niosą się w eter. Dobra, lecimy do stanowiska numer 2. Stanowisko numer 2 podesłał Mothan i cable management. Nie tyle w kompie, co też poza nim. No nie. No nie. <laughs> Tutaj będzie obniżone za cable management. Tutaj z tego, co czytałem, podesłałeś dwa komputerki. Komputer z LEDami jest to B560, jeżeli już nie 650, takiej płyty jeszcze nie ma w ogóle na świecie. <laughs> B560 Bazooka, 11400F procesor, Fortis 5 ARGB i do tego mamy RX 6600 XT. Drugi komputer, który to jest bez LEDów i jest to ten PC. Mamy tutaj i5 7500, GTX 1050 Ti, ASRocka B250M HDV. Też 16 GB. Monitor jakiś Samsung. No niewiele na nim widać, ale cable management leży tutaj u Ciebie i to jest do zdecydowanej poprawy. Nawet w samym komputerze tutaj no wszystko można było dużo lepiej zaaranżować i poukładać. Ogólnie jest nieźle, ale będę się czepiał. Będę się czepiał, bo tak jak mówiłem, ten cable management leży. Jeżeli chodzi o drugi komputer, no to nie mam żadnych informacji, jak to w środku wygląda, bo jest po prostu tylko od frontu. No, podejrzewam, że to może być jego bok, ale przyciemniana szyba na tyle mocno przyciemnia, że ukryłeś swój ewentualny cable management w środku. Jeżeli chodzi o całe peryferie, jeżeli chodzi o zestawienie tego komputera, no to jest nieźle. W poprzednio było wydajniej, tutaj jest troszeczkę nowszy za to procek, ale ta różnica jest naprawdę mizerna. No i no co, no dwa komputery, no ale czy oba są jakieś rewelacyjne? No nie, oba są po prostu dobre. Dobrze zbilansowane, dobrze poskładane, natomiast nie urywają, o, po prostu nie urywają, są ok.
I ten odcinek będzie właśnie na takich bardzo dobrych, solidnych komputerach średniopółkowych, czy średnia wyższa nawet półka, tak to by można ująć. Za ten zestawik daję Ci 3,5 ze względu, oczywiście to jest sporo odjęte ze względu na cable management w samym kompie, jak i dookoła niego. No i też nie ma pokazanego całego Twojego stanowiska tutaj komputerowego, tak jakby biurka, stołu, nie wiem przy czym siedzisz, więc za to też troszeczkę odjąłem, bo oceniam całość. W głównej mierze komputer, który tutaj na samym kompie trochę straciłeś, a w drugiej mierze właśnie Twoje stanowisko komputerowe. Podeślij poprawione zdjęcia, to będziemy dalej oceniać i pewnie ocena wtedy będzie wyższa. A teraz lecimy do zestawu numer 3. Osoby, którą myślę, że większość z Was, a co najmniej sporo ludzi kojarzy na moim kanale. I teraz zauważyłem jeszcze tutaj, że masz folię nieściągniętą z szyby, także czym prędzej to zrób, no bo po prostu nie chcemy, żeby od ciepła na przykład ten klej zostawił ślady na szkle. Dobra, lecimy do zestawu numer 3. No i zestaw numer 3 należy do Wownika. Pozdrawiam Cię serdecznie, mam nadzieję, że oglądasz. Ładnie, mimo że tutaj no nie mamy kompa, który będzie miał i dziewiątkę i jakiegoś RTX 3080, ale wszystko jest ładnie skomponowane i widać, że jesteś estetą. Ta półeczka na książki, no super. Moim zdaniem super pomysł i super wykonanie. Sama też kolorystyka tutaj jest fajna, mamy zieloną ścianę, mamy tutaj tą, nie wiem, narzutkę na biurku, że tak to mogę ująć. No i lampka ciekawa. Wszystko mi się podoba. Poza tymi kabelkami tutaj leżącymi na dole. No jeżeli masz możliwość, no to taką listwę zawsze można przykleić albo przykręcić do boku biurka, albo gdzieś tam od tyłu, no i też będzie spoko. Komputer nie za dobrze, że on leży na podłodze, bo zasysa sporo kurzu, więc nie wiem, czy masz możliwość, bo biurko dość małe, ale tak czy siak, może nawet na jakiejś podstawce go umieścić, to już będzie trochę lepiej dla ciebie. No ogólnie komputerek spoko się prezentuje. No, odbija się w szybie, klasyka, też mam ten problem. I jak dobrze widzę, to chyba masz tą płytę główną, którą niezmiernie często polecam, czyli MSI B560A Pro, która jest naprawdę super w tej cenie. Chłodzenie od SPC, chyba Fera 5 RGB. No ja nie rozumiem, po co dopłacać do RGB na tym chłodzeniu, ale wiem, że dużo z Was chce. Legosy, miało się za dzieciaka. Fajne, fajne. Jeszcze gdzieś tam mam skitrane wielkie wiadro Legosów. <laughs> W każdym razie. Co my tu mamy? No monitor standardowo na tym uchwycie od SPC nawet bym do biurka powiesił, bo nie masz go za dużego, a sporo tracisz na tej podstawie, więc tak czy siak ja bym go powiesił. Zyskasz na pewno Na komforcie, jak i na przestrzeni na swoim biurku. No i cable management nawet z tyłu pokazałeś i tutaj chapeau bas, bo jest totalnie perfekcyjnie. Tutaj sam bym tego po prostu lepiej nie zrobił, więc ogromne brawa dla Ciebie za cable management. Dobra, przejdźmy do tego, co masz w swoim stanowisku komputerowym i to zdjęcie naprawdę jest petarda moim zdaniem. Tutaj wyszło. Twoim potworkiem, na którego nie będę oszukiwał, musiałem trochę poczekać. No, każdy na coś czeka. <laughs> Cena stanowiska wyklucza biurko, krzesło, lampkę i Lego plus obrus. <laughs> 6000 cebulionów. No tyle być może, że trzeba byłoby dać. 11400F, 3050 Dual OC, no karta. Ja pamiętam, jak pytałeś się mnie o tą kartę. No wtedy jeszcze były cięższe czasy niż teraz. Jest to niezła wersja, nie najlepsza, nie najgorsza, po prostu taka średniopółkowa po prostu tej 3050, ale tak czy siak 3050 się nie grzeją, więc się nie martw. MSI B560A Pro, zgadłem. <laughs> Crucial Ballistix 3200 CL16, super pamiątki, ja bym je próbował kręcić, bo możesz na tej płycie. Samsung 980 500 GB Seagate Barracuda 1 tera, Supremo L2 650 W, nawet 550 by tutaj spokojnie wystarczyło i nie musiałeś brać Supremo, a nawet niższy na certyfikacie brąz by tutaj wystarczył. MSI MAG Vampiric 100 R obudowa fajna, ale z tych tańszych obudów od MSI jest to naprawdę spoko propozycja. Monitor Acer. Szkoda, że napisałeś, jakie ma parametry, bo po kodzie to ja nie zgadnę, nie ma opcji. Te kody zresztą są porąbane. <laughs> Wiem, że 24 cale, ale czy jest to IPS, czy VA, czy 144 Hz, 60, czy może 260 Hz, nie wiadomo. Podkładka od iBoxa, mysz Cruxa i klawiatura MSI. Bardzo spoko zestawik, ładne zdjęcia, wszystko perfekcyjnie poskładane i za taki zestawik z miłą chęcią Ci dałbym 3,75, bo po prostu wydajność jest ok, zgadza się, wszystko jest pięknie poukładane, tylko tak jak mówię, ja bym ten monitor powiesił obrusik, tak jak to nazwałeś, zielony, spoko, najwyżej można go wtedy przyciąć i nie wiem, przyczepić od tyłu gdzieś do biurka i też będzie ładnie to wyglądać. No to cóż, moi drodzy, w tym odcinku to by było na tyle. Podsyłajcie standardowo kolejne swoje zestawy na chemik5656@gmail.com. Czekam z niecierpliwością na wszystkie wasze setupy komputerowe. A w tym odcinku to by było na tyle. Ja się już z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, do usłyszenia. See ya!